Cześć, witajcie. Nagrywamy kalendarze i, i no będziemy duże. Z lalkami i mamy jeszcze taki brokatowy. Taki.
Ej, teraz <laughs> ja mówię, musisz poczekać.
Ten
Musisz teraz poczekać, bo muszę im...
Mogę z tobą.
Możesz, ale ja muszę im wytłumaczyć, co dzisiaj... Jeżeli chcecie nas wspierać, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem.
Górę i komentarz filmem.
Pok- <laughs>
I to
Dobrze, szybki przegląd e, kalendarzy. Mamy taki,
Taki jeszcze. I mamy jeszcze naklejki. I pokaż im naklejki jeszcze.
taki.
Dobra?
Ten dzisiaj będzie otwierany przez Zuzię.
Ten też. Bo też mamy to.
I taki o, teraz będzie bardziej widać.
I mamy jeszcze poduszkę.
Zaraz pokażę. Idealnie będzie nam pasować do Twojego łóżeczka. Zaraz Wam pokażemy.
Tak.
Szybko się sprzedają, dwadzieścia złotych, pamiętam, więc naprawdę tanio. Z obu stron jest taki sam nadruk. Tutaj macie jego cenę, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Numerek jeden jest tutaj. Szkoda, że są srebrne, mało widoczne.
Ja to...
No tutaj, to tu jest okienko, tu jest jeden. O. Uuu, jakieś ubranko dla Lali. Sukieneczka, ogrodniczki, dwójeczka.
Tak, sukieneczkę.
Tu jest dwójeczka. A, co tam jest? Jeszcze drugi jest? Tylko jeden? <laughs> To wygląda na kolczyk od, od, od lalki. W okienku numer dwa był tylko jeden kolczyk. Nie ma tam nic, nie ma <laughs> dwóch.
Drugi.
Nie wiem, może będzie w innym okienku, albo nosi jeden kolczyk, nie wiem. Trójeczki szukamy. Uuu, jakieś buty.
O, buty.
Pokaż. No, trzymaj.
Te same to są.
Wow, jakie buty. No, ci powiem, fajne. Mi się podobają.
Takie fioletowe.
Tak.
Nigdy nie mieli.
Czwóreczka jest tu.
Dobra.
Więc może będzie kolejny kolczyk, co?
Dobra. To jest kolejny.
Nie wiem.
Tak, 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 tak.
<gasps> Kolejne buty, jakieś klapeczki tam są.
Tak, na wodę.
Pokaż nad wodę. O, klapeczki, no ci powiem.
Kapeczki do wody.
Piąteczka jest tu.
Ja to sama sobie.
Dobra. I co tam się szykuje?
Okularki.
<laughs> Okular.
Kwiato, kwiatuszkowe, jak ja mam.
Wow. Takie okularki mamy. <laughs> Dobra, dasz je tam.
Cześć.
Takie jak ty, tak.
Tak.
To była piąteczka, teraz jest szósteczka. Pi, u.
To jest podwójne.
Tak.
Są jakieś spodenki.
To jest podwójne pas.
A tu jest taka koszulka.
Pił... Tak, piłkarka.
Tak, taka fajna, fajne kolorki.
Ja też chcę mieć piłkarkę.
<laughs> Dobrze.
Piłkarkę.
Sześć, siedem. Siódemka jest tu.
Piłkarkę.
To czekaj, ja przebijam.
Dobra.
O.
O, torebeczka.
Torebusia.
Tak, z kwiatkami.
I z jakimś motylkiem i serduszkiem. Tu jest ósemeczka. No i teraz
Teraz ja sama, sama.
co tam się kryje?
Wow.
Kolejna, kolejne ubranko.
Tak. Takie ubranko.
Dziewiąteczka. No. Ciężko się otwiera.
Tak.
Dawaj, no.
Takie ciężkie.
Lusterko. Lustereczko.
Tutaj tego.
Dziesiąteczka. Co tam jest?
O, jakaś
Czapusia? Taka była czapusia. Tutaj jest jedenaście.
jedenaście tam.
Tutaj. O, no otwieraj.
Do zobaczenia.
Mhm.
Wow, drugi.
Teraz mamy adidaski, tak?
Tak, mamy adidaski.
Zuzia, dawaj, no.
Do zobaczenia.
I co tam jest? Może jest tak, że nam się <laughs> trafił kolczyk.
Korona.
Taki pojedynczy. To jest naszyjnik chyba. Naszyjnik też ciekawy, tylko on się chyba rozpina się tutaj? A nie, rozpina się, przepraszam was bardzo, trzeba sobie rozerwać. No, dawaj.
Do zobaczenia, mama.
trzynaście. Uuu, widzę kolejne buty. Jakie szpilki fajne.
Kolejne buty. Szpilki.
A myśmy piętnaście otworzyli, tu było trzynaście. Sorry, dawaj trzynaście jeszcze raz. Wyglądało przez to, że te cyferki są takie srebrne.
Do zobaczenia.
No, dawaj.
Do zobaczenia.
Też buty. <laughs> Och no, to nie umiemy.
Jest drugi.
Proszę, mamy po buciku. czternaście.
Ja to sobie dobra.
Dobra.
Do zobaczenia.
Uuu, co tam się szykuje? Jakieś ubranko.
Tak jest ubranko.
Kolorowe.
Kolorowe jak serduszka i jak kolorki.
Długa sukienka jakaś.
Tak.
Taka dość długa.
Tak.
Chyba będziemy musieli wszystko wyprasować. No. Taka sukieneczka. szesnaście jest tu. No nie ma tam kolczyka, też tam grzebie.
Nie ma.
Aż sprawdzałam dziesięć tysięcy razy. Tu mamy takie połączenie. Sukieneczka już nawet lepsze.
Tak, mamy siedemnaście.
No.
Do zobaczenia.
Patrzę. Patrz, patrzę.
Co tam jest?
Patrz, patrz.
Kolejne buty, a my kolczyk drugi chcemy. <laughs> Powiedz nie, no pokaż. Uuu, takie. Takie to są osiemnaście.
Adidas?
Może tu będzie kolejny kolczyk. Chyba naszyjnik.
Wow, naszyjnik.
Nie wiem, jak to odpiąć.
Patrz.
dziewiętnaście jest obok.
Taki naszyjnik.
Zobacz! Grzebyk, jaki fajny.
O, różowy.
dziewiętnaście. Mhm, tu jest dwadzieścia.
Ja nie widzę. Ja nie widzę.
Korona, wyciągaj.
Korona.
Taka korona. dwadzieścia jeden.
A nie będę switch. Bum, bum. O, o. Z serduszkami i z buźką.
Taka sukieneczka. dwadzieścia dwa.
Tak. dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa numerek to była taka torebusia dla Lali. dwadzieścia trzy. <laughs> Wyrzucisz mnie? Kolejna torebusia. Bierz. I dwadzieścia cztery. Może nam się trafił taki pojedynczy kolczyk.
Tam.
dwadzieścia trzy.
Tam.
Dobra, i daj to czarne. No i tutaj jest jakaś taka...
Taka
No to dwadzieścia cztery to taka, bym powiedziała, koszuleczka taka.
koszulka. Dla niej.
Tak, i teraz otwieramy lalę. No, otwieraj lalusie sobie. Wow.
Taka lalka.
No, pokażesz ją nam.
Patrzcie, jaką lalkę dostaliśmy.
Taka, trzymaj, możesz trzymać, pokaż nam lalusie. Taka lalusia.
Malusia i mamy moje zajęłem się.
Ma takie włoski.
Tak, takie włoski, no.
Musimy ją troszeczkę porozpinać z tych gumek, nie?
Tak, gumki są niefajne, wiesz?
Jeszcze przejrzymy każde pudełeczko, ale jeżeli ta lalka nie ma dziurek na uszy, na kolczyki, to ciekawe, po co by to było? Dajcie nam znać w komentarzu. I tak wygląda cały kalendarz. Jak widzicie, jest tutaj sześć par ubranek plus pojedyncza taka koszulka i czapeczka.
Była i
No i ona ma jeszcze takie ubranko na sobie, więc to jest siedem. Sześć par bucików, dwie torebeczki, akcesoria, naszyjniki, no i nie wiemy, po co jest to.
kupiła sobie i
Ekstra są te okulary. Nawet fajne, jak na pierwszy raz.
jak ja.
Dajcie znać, co sądzicie w komentarzu i trzymajcie się ciepło. Cześć kochani, do następnego kalendarza. Pa!